Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch. Dobra, na chwilę się tylko wyciszyłem, jestem sobie naukowcem, już trochę jest mniej ludzi, tak mi się wydaje. Aczkolwiek dalej sporo. Zostało z, na, z naszej ekipy Ro- Rocky i Chucken, także... Także tak to wygląda, dobra. I uznaliśmy, że już mo można w sumie wrócić do, na kanał Discorda, więc, więc, w sumie, więc w sumie idę. E, jestem już.
Wszyscy poszli już do granicy. <clears throat> Wszyscy poszli już do granicy.
Byłem na chwilę A F K.
O Jezu, siema Kronix.
Hande ho.
Nie słychać ciebie, Kronix, ale ty chyba piszesz. Witam, witam.
A wy jesteście...
Czy masz jakąś kartę?
Okej.
No, musi mieć przynajmniej drugiego.
On tu był. Level dwa. E, tak trochę.
Co, co, współpraca jakaś? Jestem naukowcem.
E, tak, Sagara, weszliśmy tam. I był tylko melon wybuchowy.
Nie słychać cię, nie słychać. Aha, dobra. <laughs> No to to...
A. <laughs>
No cholera, chamie, odsuń się!
Bo to, bo to czat.
Jak mnie blokuje?
Ubranie, ubranie dla całej rodzicy.
Pokazałem czel... Pokazałem sekret z kartą. Eee, pozdrawiam Rockiego, miał, miał, co?
<laughs>
I ja nie mam żadnej karty, nie mam żadnej karty, chyba jedna osoba miała dwójkę.
Ja mam dwójkę. O, o nie, uciekam M T F-y.
Off! Spierdalamy.
A nie, zaraz!
Czemu naukowcy uciekają od M T F-u?
Przecież... Co ja robię? No właśnie. Halo, przyjacielu! <laughs> Wracaj.
Oh fuck. Chodź Hubert.
Halo! Wyprowadź, wyprowadź mnie.
Hubert, chodź, chodź, chodź. Uciekamy, uciekamy. Mamy przewalone.
Tu?
Tutaj, właśnie tutaj wbijmy. E, wiesz co?
Nie, zamknąłeś mnie!
Sorry. Wiem. Bo mamy przejebane, mamy przejebane.
Zaraz ty będziesz miał przyjebane.
Daniel Trzonkowski, spróbuj tylko. Pójdę po torpedę i dać ci donate'a trzysta euro. Jezu, a niech tylko spróbuje. To wtedy ja się nigdy nie wywiążę z tych tych. Co to za gra? To jest Garry's Mod w trybie S C P. Taki super śmieszny, fajny tryb.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Chodzi o, o bajkowe zabawy. Czy on mnie widział? Ej, Hubert tam był! Chodź tutaj się ukryjmy.
Hubert tam był?
Czy nie, i inny ten. No chodźmy do jednego. Dobra. O ile ma, nie mają snafa.
No cześć.
O, zostawiam Rockiego chełpką, od razu lepiej.
Zostaw mnie, chamie.
Eee. Eee.
No bloczy drzwi, no co za chamski S C P, no.
Eee, eee.
Siema! Musiałem to Hubert zrobić. A, dobra, w sumie to i lepiej.
Lol, oślepił mnie i...
Ja pierdykam.
Ej, co tu się...
I czemu zdedłem?
Czemu zniknąłeś?
Czemu dedłem? Ja chyba muszę jeszcze raz na serwer wbić, bez jaj.
Też miałem tego laga, pamiętasz? Coś takiego miałem takiego laga. Co mówisz?
Mm, nie wiem. Muszę jeszcze raz wbić na serwer.
Cio, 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 cio. Cio, bo ci nie rozumiałem, bo Rocky, bo Rocky jak zwykle mi przerywa na Discordzie.
O nie.
A bardzo dobrze. <laughs> Fajnie być zombiakiem. Byłoby milej, gdybyście mnie zostawili w spokoju. Dziękuję.
Jest.
sześćdziesiąt jeden.
O cholera.
Nie wierzę.
Został jeden M T F tylko.
<laughs> Nie wierzę. O cholera. Wie, wiecie co? Ja szczerze wątpiłem, że dobijemy do pięciu koła do końca lutego. Czy jest koniec lutego? Dzisiaj nie. E, chcesz, Rocky, zobaczyć moje intro już gotowe? Tak, pokazać na live?
A kto? Kogo?
E, u Maxa będzie do odcinka jutrzejszego.
Jakieś intro tworzy?
Spytam... Tak, spytam, czy pokazać go na live. Jak chcesz, to możesz.
Uuu.
Chcecie ludziska zobaczyć jutrzej, znaczy intro do jutrzejszego odcinka u Maxa z S C P, jak mnie mam? Bo chcę zobaczyć też.
Myślę, że chcemy.
Jak wszyscy... To daj. Siema Damian. Baranowski, siema. E, to zobaczmy.
Ej, coś się maszyna zbagowała, cholera.
Oj, oj.
O matko, co tutaj się dzieje? Robuch, zostałeś sam z tym. <gasps> Jeden w kiblu się chowa.
No nie.
A co? W kiblu się chowasz?
Nie, nie, nie. To nie ty. Wszyscy chcą. Wszyscy chcą zobaczyć, no to... Oki. To sporo osób czeka. E, Protipa, tak czytam. Pięknie, wszyscy chcą. Świetną animację. Od razu będę wam mówił, to jest taka animacja.
Ona już jest, ona już jest dostępna?
To jest...
Ale poczekaj, ja chcę ją zobaczyć też. Gdzie ona będzie?
Ale zaraz będzie. Nie, nie, nie. Tylko ja wierzę od razu, że...
To, to powiedz, kiedy będzie.
Ja wierzę od razu, że Max robi świetne animacje. Bo to jest prawda.
A Max kiedykolwiek robił ten? Animację?
Wiesz, znaczy w Gmodzie o to chodzi. Jak widziałeś ostatnie intra?
Co, jakie intro?
Witaj Minecraft Pieczo! Jesteś tu nowy, ale mam nadzieję, że zostaniesz.
A czy ja, ja, ja tak się jakoś czuję, jakbym, nie wiem, jakbym nagle nie wiedział, o jakim Maxie mówisz.
Ostatni... Max Player, ostatnie dwa odcinki z S C P to ma takie fajne intro na początku, zrobione w Gmodzie.
A, to faktycznie, bo ja, ja ostatnich odcinków S C P za bardzo nawet nie miałem czasu na oglądanie.
Tak, takie kamerowe.
U nikogo.
A, a ty żyjesz, dobra.
No.
<laughs>
Ja żyję czasami, no.
Czasami.
Bo teraz to do okulisty musiałem iść, do tego.
E, Żeby wydostać się...
Challenge nagrywać, bo, bo tysiąc subów wybiło.
Wydostać się z tego portalu łzowego, popatrz do góry. Tam są takie sześć twarzy skierowane w jedną stronę. Przejście, na które wskazują, mają po prawej stronie trzy twarze poziomo, a po lewej dwie z nauką. Z tego nie da się zapamiętać. Rocky, mam pytanie, czy nagrasz serię Rocky Dogi?
Ja idę przy bramie się przyczaić.
Jestem z bloki, he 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 J C Z H G D G z małpo U H H H H H H H. E,
Co? Co ty właśnie powiedziałeś?
może.
<laughs> Ale nie, to jest piękne dalej, że jest pół do drugiej jest sto pięćdziesiąt osób. Będę robił co tydzień live'a chyba. Masakra. Ała. Gardło, wysycha mi.
Stoimy po prostu przy drzwiach, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Eee, dobra. Ilu ich zostało? Czterech kontra trzech kontra dwóch. Wow. Naprawdę jest osoba, która jest od szesnastej do trzeciej posiedzi. Pięknie.
To jest osoba, która nie ma tak samo, tak, która nie ma tak samo życia jak my.
Jest tak samo życie jak my.
No.
<laughs>
A. O matko, wypiję sobie wody. Są jakieś osoby, które są od początku?
To może jakąś taktyczną reklamę puszczę.
Max, nie jestem przyzwyczajony. Do, do tej pory rekord u mnie to pięć godzin. Teraz pobiłem, jest prawie, jest dziewięć i pół godziny.
Czekaj, ja nawet specjalnie założę okulary.
Więc tak, masz rację.
Max, zobacz, jak ja wyglądam w okularach. Ja, ja w ogóle byłem u okulisty. Ja ci się pokażę na pełnym ekranku nawet.
Odpowiedź? Nie, nie, nie otwieraj lepiej. Jak to słyszę.
Zobacz, Max, zobacz Max, jak wyglądam w okularkach.
Cholera, co by tu zrobić?
Plus dziesięć do mądrości.
Wiesz co, Rocky, ja dalej łażę ten, ale kurde, w sumie tak siedzimy.
Wiesz co? Otwórz windę.
Siedzimy jako...
Otwórz windę.
Słuchaj, siedzimy jako S C P, nie? M T F i naukowiec, nie? Na jednym kanale.
Zaraz, czy Max powiedział, że robił... Do, y, dobra, słuchaj. Nie, nie zamykaj, czemu zamknąłeś? Nie, muszę na dół wrócić. Chyba nie ty zamknąłeś. Max powiedział, że robił dwanaście godzin. My... What the fuck, ta winda? Czekaj. Zaraz wrócimy do tego. Nie zamykaj, nie zamykaj nic, nie zamykaj. Otwórz im gate'a. Aha, nie ma remote'a nawet. O matko, nie ma remote'a włączonego. Czemu nikt po to nie poszedł?
No to niech ktoś pójdzie z kartą na noclipie, a włączyć remote'a.
Mm. Dobra.
Nie, no to... To poczekaj, no to...
Nie no, muszę. Nie, poszedłem, poszedłem, poszedłem.
Oni idą odpalić teraz bramę na noclipie.
Bo to...
O, pasują ci okularki, dziękuję.
Bo to...
Czekaj, Max, pokażę, pokażę nawet na full screenie. Bardzo, to właśnie.
Okej, teraz... O Jezu.
Hmm.
I właśnie Michał, e, Michał, Boże, Michał <laughs> Max, propos śniegu, propos śniegu będę...
Dobra. I... O Jezu, nie, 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 to, to nie to. I słuchaj, na trzy, cztery. Na trzy, cztery. Spierdalamy. Nie, zaraz co? Spierdalamy. <laughs> Udało nam się, udało nam się. Oła, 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 oła. Dobra, jedziemy.
No, jedziemy czy nie?
Otwierać drzwi.
Jedziemy.
Nie, nie jedziecie, nie jedziecie. Wracajcie do nas.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kurna, Hubert.
Co?
Hubert.
O.
I sz- szybko kapać, szybko, szybko. Czy my jedziemy? What the fuck?
Co się dzieje?
Ktoś na windzie stoi?
Dzięki za donata.
Kto na windzie stoi?
A czemu, czemu nie przeczytało?
Kronix, what the f...
W każdym razie dzięki Michał za donata. <clears throat> Ja wrzuciłem dziesięć złotych, nie wyświetliło mi się, potem skoczył mogę screena.
Stoi nam na windzie.
E, za chwilę to zobaczę, dobra?
Stoi nam na windzie.
Za chwilę to zobaczę.
Stoi nam na windzie. Widzicie tego typa? Stoi nam na windzie. Co za człowiek.
O co tam chodzi? Co tam się dzieje?
Hubert, nie, to nie widzisz. Nie pierdykam. Stoi nam na windzie. No nie możemy nic zrobić.
Ej, co my nie możemy w ogóle... A my nawet nie możemy windy przywołać.
E...
To slejnij typa.
Nie, nie, nie. Może go zawołam go. Do... Jak się nazywa te... Bring... C S G O B T.
E, tam Rocky mówi, że ktoś stoi na jego windzie i po prostu winda nie może jechać do góry.
Chodźcie, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. I teraz, o, dobra. I wiecie co zrobić, wiecie co zrobić.
Oni będą nas szykowali pułapkę, panowie.
Ej no. Nie, a skąd wiesz?
<laughs> Wy, yy, ogólnie pla- tak, ja, ja tankuję z y, tryczkiem, a ty potem ich zarażasz, dawaj.
Hmm? Właśnie, wracając, Max powiedział, że on, że robił dwanaście godzin stream, tak?
Ty idź pierwszy, masz mniej H P.
My już dobijamy do... Będzie jedenaście godzin. Jeżeli ktoś jeszcze wpłaci, będzie do czwartej, będzie dwanaście godzin wtedy. A może i więcej. Więc, ha, ha, Maxie, jeszcze to się może zmienić, niestety.
Łe.
To będzie złe. Grałeś kiedyś w Minecrafta? Grałem kiedyś, te techniczne modyfikacje są najlepsze, szczerze powiedziawszy. Bierzemy ich.
Co ma być zabranie nas? Ło, zabiłem go.
What the fuck?
Nice, dobra. O kurde, no dobra.
Dawaj, strzelaj w niego.
Mogą być problemy.
Strzelaj w niego, strzelaj w niego.
Kurde.
E, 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 tak, Max, ale ja...
O! Ucieknie! Ucieknie! Ucieknie!
Nie, nie wierzę, ja nie mam amunicji.
Ej, słuchajcie, mogę, mogę wyjść?
Ale jaja.
Brama jest otwarta?
Tak. Uciekaj. O kurde, M T F.
Jakie jaja. O nie! A co jeżeli to są te?
No.
O, jednak.
A, jest. A ja już, słuchajcie, ja już kałacha zdobyłem i biegłem do wyjścia, wiecie?
Kurde, jakby to było. E, spoko, Max. Nie, ja wstanę tak czy siak. Będziemy na wieczór nagrywać tak czy siak. Pięknie, pięknie się to zrobiłeś.
No, udało mu się to akurat. Ile osób jest dalej? Jest jeszcze więcej osób, jest sto siedemdziesiąt osób. <laughs> Piękna sprawa. Nie, nie mam piątku, jest sobota, o co wam chodzi?
No Saturday, no.
Ja już nie widzę. O Boże.
Znowu naukowiec.
Znowu Hubert?
Yy, znowu Rocky.
Nie.
Nie.
<laughs>
Jest Rocky, weź już wyłącz tego streama, bo za dużo ciebie. <laughs>
Matko Boska. Czy kiedyś nagram Assassina trójkę? Nie wykluczam żadnej gry, nigdy nie wykluczam. Oprócz może Robloxa, Lola, Wota i innych podobnych. Dobra, zapieprzamy, szukamy karty. A tutaj nie ma żadnej karty. Idziemy korytarzem i uważamy na Teslę, bo ona jest trochę zabójcza i zaraz się zabijecie wszyscy.
Przesuń się. Tylko odrobinę.
Kto się zabije? Nikt się nie zabije, dobra.
Ja chcę się zabić, ale nie wiem jak.
Otwórz donate. Nie, nie gadajcie. Nie gadajcie, że donate poszedł jakiś. Nie, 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 proszę, proszę. Nie, nic nie poszło. Boże, już myślałem.
Nie dostaniemy się.
Ja pierdykam. Ja nikogo nie przyjmuję do znajomych na Steamie, przepraszam każdego, ale wiecie, spam, a dlaczego mnie nie przyjąłeś, a tego przyjąłeś, wiecie o co chodzi. Eee, sprawdźmy tutaj. Eee, sprawdzili wszyscy. Dwójkę mam.
Masz? To dawaj.
Cholera. Jak to donate sprawdź?
Chodź, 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 Rocky.
Zaraz zobaczę po tym. Może jeszcze nie przyszedł.
E, researcher.
Donate, nie wiem. Researcher. Ty, bo maskotka jest! Tfu, jeden siedem trzy, jeden siedem trzy!
O chuj, o chuj, o chuj, o chuj, o chuj.
Spieprzamy. Patrzcie się na niego.
Nie widzę go.
O, Max zaraz rzuci intro. Jak zginiemy, to oglądamy. Ała, ała, ała.
Ej, ej, nie strzelać, nie strzelać.
Masz, masz, masz,
Mm,
I chuj.
Robuch.
nie ma żadnego rozbitego okna.
Dzięki. Dajcie przejść.
Wow. Wow. Ewelina Wężyk, wysłałam donate o wysokości trzysta euro i nie doszedł?
O nie, idę z tobą, bo ja mam tylko
Czy na pewno pod dobrego linka?
Masz.
Bo tego to akurat nie wiem.
<laughs>
Dzięki, dzięki.
Ja tylko mam kartę.
Dawaj. Dawaj, Rocky.
A ty jaką masz kartę?
Trójkę.
No nie wiem, czy wiecie, ogólnie Rocky tak prosi o te, o te donaty, ale on specjalnie wyłączył je, żeby się nie wyświetlały i dzięki temu ludzie donatują, a to się w ogóle nie wyświetla. I się, i się czas nie przedłuża.
Ale bez jaj, nie, nie wiem. Ale ja serio nie wiem, gdzie są. Nic mi się nie wyświetla. A Max wysłał.
Nara.
Nie wiem, może, może po jakimś czasie może większe kwoty idą.
Jakie to... Spierdzielaj, spierdzielaj.
Cofnij się.
Nie!
A ja ich zamykam po chamsku.
Nie!
Tutaj.
Mm! Chamstwo, Boże! Ot- otworzył mi kapeć, kapeć, przyjaciel od niedawna, a tu patrzę, o, zabija mnie od razu. Kurde to.
Ja idę go eskortować. Nie, facet, nie idźcie ze mną.
Ale on nie wie, co jego czeka tam za, za, za dalszymi wrotami.
Idźcie ze mną. Nie mam potrzeby.
Czy zawsze musi być wśród tych trzech S P C, S C P?
Ej, właśnie mnie eskortują do wyjścia, nie? Jestem w windzie.
Najszybsza ucieczka chyba.
<laughs>
What?
Jestem z wyrolem.
Tak, tak.
What?
Jestem z wyrolem, wiecie?
O!
Wiecie
Czemu
Co jest?
dlaczego?
zamknąłeś?
O, wezwali windę chyba.
Czemu zamknąłeś? What the fuck? Okej. To było dziwne, stary.
Ej, bo się popsuje winda, nie wzywać jej.
Spróbuję wy...
Eee, nie wiem, czy ja to mam wyłączać.
Dobra, dobra.
Alert boxy. Może w... odświeżmy. Zobaczmy, odświeżmy. Okej. Jest tyle samo.
Aha, umarłem.
To, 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 to.
Ej, Robuch, eskortować cię muszę.
Tak, tak, sorry.
siedem godzin live.
No sposób.
Masakra, u ciebie siedem godzin. Ha.
Jestem na helipadzie.
Godziny.
Ha.
Jestem na helipadzie elegancko.
Mm, mm, mm.
You've been escorted by Sieka. No i pięknie. <laughs> A co tam u was?
Dobra, już jestem.
Mam za swoje, dokładnie.
A, wy nie żyjecie.
Wszystko, wszystko jest ogarnięte, okej.
Była grupka moich ludzi, których zamknąłem za drzwiami. Razem z zombiakami.
Okay.
I potem te zombiaki mnie dopadły.
Dwóch na jednego na sześciu. Wow. Czy zagram kiedyś w Call of Duty dwa Zombie? To jest dobre pytanie. Bo lubię ogółem serię Call of Duty, ale te starsze głównie. Wiadomo, te nowsze, te futurystyka i tak dalej mi nie podchodzi, ale mimo tego jakoś lubię ten Call of Duty.
E, kto zamknął naukowca?
Jakiekolwiek by ono nie było. E, mieliśmy zobaczyć filmik od Maxa, mm, więc idziemy na przygotowywanie i idziemy
What?
Podeślij mi też linka do, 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 do filmu.
na... Dobra. Okej, to tak, Max nam wysłał na Steamie. A na Steamie jest to tutaj. Czy gdzie jest Max?
Bym mógł prosić?
E, tak, muszę najpierw znaleźć link.
Czy ja
No, to, to mi też
E,
mówiłem...
podeślij.
Aha, dobra, to, to...
dobra, to jest do Huberta i Robucha. Ja odpalam i tutaj lecimy. Oscarowa rola Rockiego.
Dobra, to ja w sumie, w sumie zakończę sobie odcinek, bo nagrywam teraz.
Patrzcie na to. Patrzcie na to.